Witam. Dziś odpakowujemy kolejną paczuszkę. Tym razem będzie to na pewno samiec psalmopoeus cambridgei. O, profesjonalnie w styropianie. Pewnie się wszystko... A nie, fajnie jest, fajnie. Mm. Szczerze, to ogólnie pakowanie tu wygląda fajnie, ale samo pudełko jest średnio zabezpieczone. Jak widać, albo nie widać, samiec po prostu w pudełku z kulkiem, z kawałkiem jakiejś, jakiegoś papieru, także nie jest w ogóle upchany. Yy. No i to pakowanie zostawia sobie wiele do życzenia, że tak powiem. Tu ładnie, pięknie otwieram paczkę, widzę styropian, a sam pajączek jest zapakowany moim zdaniem słabo. Na pewno to pakowanie nie było odporne na wstrząsy. Pająk na pewno latał w całej paczce. Mam nadzieję, że się nie uszkodził. Naprawdę, takiego pakowania nie widziałem jeszcze nigdy w życiu. Sam jest dość duży. Nic mu się raczej nie stało. Tak, ops, wychodzi. No chodź tu. Samiec robi sobie wędrówkę. Chcę trochę popatrzeć, co mam tutaj w pokoju. Jest żywy. Także jest pozytyw, ale no pakowanie moim zdaniem najlepsze tutaj nie było. Dobra, to wszystko, dzięki, hej.